Cześć, cześć, siemano, witajcie w nowym odcinku ze serii Brawl Stars. No i w tym odcinku trafiliśmy Belle. Dwie rundki sobie zagrałem. Może trzy. No bo chciałem ją przetestować, co ona robi i wszystko. Już wiem, co robi. No. I teraz zagram sobie na duo. Już to sobie przygotowałem, żebym nie musiał. No i teraz lecimy z gierką. Dobra, już jestem w grze. To trzeba teraz rozbić tą skrzynkę. Znaczy rozwalić, nie rozbić, co ja mówię. No bo rozbić to szybę trzeba. Znaczy nie trzeba. Dawaj! Dobrze, gry. Ty jest mocny, taki okej jest. Ha, dobra, dobrze. Trochę mało mi HP zostało, ale teraz już mi się odrodzi. Ciekawe w ogóle, ile teraz zadaję. Griff na pewno bardzo dużo. No. 2000 już. Myślałam, że więcej jakieś trzy. Trafiłem go? Dobra, kolejny trafiony. Dobra, bo to snajperka, no dobra. Snajpera. O! I jeszcze muszę wam przypomnieć, żeby zostawiliście subskrypcję i lajka pod tym kanałem. Naprawdę. Jest bardzo smutno. Ale dobra. Idziemy na kolejną gierkę. Oh my god. A nie. Tu będzie mega box. O, no to fajnie. Może coś jeszcze trafimy, ale nie wiem. Wam moje wszystkie postacie pokażę. Dobra. Pierwsze to jest Jessie. Pierwsze to jest Jessie. Drugi to jest Squeak. Trzeci to jest Nani jest czwarta. Asha, mam Rose, Daryla, Rico, Surge'a, El Primo, Carla, Lole, Nita, Shelly, Nite, Shelly, Jackie, Colt, Dynamike'a, Barleya, Bula, Poco, Broka, Franka, Tika, Penny, Ośmiobitowca, Gale'a, Rafsa, no i Max i Belle. No tyle mam postaci. Nie wiem, czy nadążyliście, ale dobra.
Możecie sobie jakby tak cały czas cofać. No. A ja teraz może zrobimy jakąś misję. Jakąś taką fajną. O, na przykład to. Ale ja wam muszę pokazać, jaki mam edytor map. Czy nie mam głupie? Tutaj nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to jest, ale sprawdzę. Muszę sprawdzić, co to jest. Ja w ogóle tego nie robiłem. Co to? Co to jest? Tego nie robiłem, nie pamiętam. Są oczywiście boty. O. No. Tutaj pułapkę. Dobra, dobrze, dobra, zwolniło go. Nie, się nie... Nie, dobra, spodziewała się. Nie, spodziewała się. Bot jest mocny. To jest uleczenie. A, ja pamiętam tą mapę. Jakieś 2 lata temu ją zrobiłem. Stare czasy. Ja dostałem ochronę? Kto mi dał ochronę? Skąd oni ma to? Jest! Dobra. Nie wiem, co to za mapa. Teraz testujemy kolejną mapę. Ty i ja. Co to bitwa dla znajomych. Ty i ja. Co to jest? To chyba mi brat stworzył, ale nie wiem. Nie wiem. Czekaj, czy ja to stworzyłem? A <laughs> nie, nie stworzyłem. To pewnie, nie wiem, tak sobie może dla nudów. No to pięknie. No to sobie pograłem. Teraz może tak czy nie? Może mi się coś, nie wiem. Może chciałem napisać po prostu tak czy nie, tylko mi się ten pomyliło. Ten. O kurde, to już jest runda. A! Najgorzej, teraz trzeba... No to. A tu tak trzeba to. A nie, to ja pamiętam tą mapę. Taka trudna mapa jakby. Snajperka. Snajperkę. Jestem snajperką. Patrz, jak ich tu zasnajpię.
Boom! Dostał, boom, dostała. Teraz. O kurde. No, jak ja mam tam wyjść? Czy to raz? Zapomniałem, że to jest zakryte. Dobra, lecimy z tym. Musimy to wygrać. Ale jakby nawet ja nic nie zadałem. Mamy tika przecież. Co ten tik robi? Nie! Nie! Co to za... Będzie przegrana już. No bo oni tu sobie rozwalili ścianę. Jak oni to zrobili? Kto to w ogóle zrobił? Jak oni rozwalili ścianę? Kto mi takiego gadżeta? O, chodź. O. O. Dobrze, idź tam i się rozwal. Czy on może rozwalić? Nie no, ja już przegrywam, bo nikt z nas nie umie rozwalić nic. Ja się wtedy tepam, to ja wtedy tu się tepam. Po co ja wziąłem na tą mapę? Albo czekajcie, ja wyjdę na razie. Wiem, co zrobię. Wezmę na przykład Shelly? No. I lecimy! O, ten odcinek już trochę długo trwa, ale dobra. Jeszcze chwilę. Co ona taka Jessie od razu? Ja no rozwaliłem sobie. Najgorzej. Na świecie jak mogło być. Szybko. I rozwal im to. Będziesz im tak rozwalać. Stefan. Uciekaj. Dobra, tak sobie będę rozwalać. Nikt nie wie, że tu jestem. No, nikt. No i sobie tak poleciałem. Jestem normalnie pro. I to bardzo pro. Nie, no. No to wygrana. Wygrana. Kurde, nie tak, nie tu. Zrobię sobie tak. To pięknie sobie rozwaliłem. Wygrywam to. Muszę to tylko tak zrobić. Uciekaj, Stefan. Nie.
Stefan, uciekaj. Nie! No już prawie ich pokonaliśmy. No nie! Czekajcie, kto jest mocniejszy od Shelly? No tak, nie wiem kto. Kto może być mocniejszy? Lola? Na pewno? Tak, bo no, ja, to jest dobre, bo mogę się tak teleportnąć, a jak my wejdziemy, nikt nie będzie, o kurde, to będzie bardzo dobre. Ja, o kurde, dobra, to będzie, o już mogę. Kurde, ktoś tu rozwalił. Parek jakiś tam strollowałem. Patrzcie, widzowie. Ja. Musimy to wygrać. Nie. Nie. Będziesz tam, ty skinie. Ja w tym rozwalam, oni się sami rozwalają. Ej. Dobra, idę do nich. No nie! Zginąłem. Teraz musimy kończyć ten film, bo mi jest trochę długi już. O kurde. Patrzcie, pół HP zabrałem. Nie możecie. Co oni? Ile oni zadali? Tyle! Aż 10%. Tylko dawaj ich! Dawaj ich! Dawaj ich! Dawaj ich! Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, szybko. Dobra, teraz trzeba tak. Trzeba. Aha, dobra. Trzeba tu. Podwójnie, podwójnie, podwójnie. Czekaj, muszę tak zrobić. Podwójnie. To tak. I teraz podwójnie. Będę bić. Biłem podwójnie. Wygrano już. No to a raczej nie. O, dawaj, atakuj ich. Dobrze. Dobrze, ja ci będę streama. Stefan mi pomaga. Dzięki. Dzięki, byczku. Dobra. Przetestujemy jeszcze jedną mapę. Ile ja mam jeszcze? O, mam jeszcze jedną mapę. Przetestujemy ją. Sorry, że tamtą mapę długo zrobiłem, a teraz się wciągnąłem. No. A to co to jest?
Dobra. Po prostu tak. Nie. Nie zabijesz mnie raz. Nie zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie. Zabijesz mnie. Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz. No i za. Już to, kurde, no już, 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 tak, już tak. Musisz od razu tak atakować. No nie, a ty co? Szybko atakuj dobrze. Zrobię dobrze. Tylko zadałem 7%. Pa!